Patrz, o. Dzień dobry, mysz.
Zobaczcie! Myszka chodzi sobie tutaj. Chce poznać tutaj świat. Zobaczcie, ona trochę zła na mnie jest, bo skoczyła tu. I nie może wydostać się. Ale myszko, nie żartuj se. Fajnie będzie hodować cię. Fajnie to hodowla będzie. W przyszłości fajnie hodować będę ciebie, myszko. Ona próbuje wydostać się, lecz nic bardziej mylnego. Ona nie wydostanie się. Nie, próbuje skoczyć tam. Musi przyzwyczaić się, lecz nie wydostanie stamtąd się. Nie, nie, oj nie, nie.